Witam serdecznie, z tej strony Rafał z MotoRW, czyli miejsca, w którym kupisz swój pierwszy, ale też każdy następny motocykl. Mamy tutaj maszynę od klasy 125, po takie naprawdę już spore motocykle turystyczne. No oczywiście nakedy, sporty, czyli tam, gdzie nam serce puka najbardziej. Dzisiaj mam za to bardzo taki ciekawy sprzęt. Przyznam szczerze, że kupiliśmy dwa motocykle z tego samego miejsca. Takie starsze małżeństwo miało u siebie w garażu dwie bety o różnych pojemnościach. To jest akurat 350 i mamy jeszcze drugą bardzo podobną 200. Motocykl, który tak naprawdę jest generalnie świetnego przeznaczenia. Jeżeli ktoś mieszka poza miastem, gdzieś na jakiejś wiosce i chciałby mieć taki fajny sprzęt, żeby w koło komina się pokręcić, no to to jest bardzo fajna zabawka. To jest ultra lekkie, naprawdę to jest bardzo, bardzo lekkie. Jeżeli chcemy to porównać do jakiegokolwiek motocykla, to jest naprawdę bardzo fajna konstrukcja, bo tu w ogóle nie czujemy wagi, czujemy się, jakbyśmy jechali na rowerze. No a jednak mamy naprawdę całkiem sporo moc, bo 350 pojemności to generuje 27 koni mechanicznych, więc to naprawdę jest już naprawdę samolocik.
7 koni.
Przy tej wadze uważam, że 125, która waży dużo, dużo więcej, ma dwa razy mniej koni, tak to myślę, że śmiga fenomenalnie. Bardzo skąpe w ogóle w plastiki, myślę, że tutaj nawet przy przewrotce tu się nic nie dzieje, no bo tu nie ma się co popękać. No i w sumie prawie nowy motocykl, mimo że to jest rocznik 2015, to słuchajcie, motocykl ma 3,5 tysiąca przebiegu, więc coś takiego naprawdę fajnego. Zobaczcie zresztą sami, co dla Was przygotowaliśmy, kto wie, może właśnie na taką betę się skusisz. Zobaczcie sami. Beta 350, tak naprawdę model docelowy to jest ALP 4.0. No, nazewnictwo w becie zostawiam na drugi plan. Tak naprawdę motocykl, który w serii jest takim lekkim endurakiem, no bo zobaczcie, tutaj mamy opony, co prawda założone takie stricte szosowe, to mamy z tyłu 18 cali, przód 21, więc no, co do zasady to powinna być koła taka, opona taka dualowa, no ale mamy tutaj założone nówki, sztuki opony stricte przeznaczenia szosowego, więc no, teoretycznie pewnie się plany zmieniły i ktoś chciał tym motocyklem jeździć sobie w koło komina, czy tam dojeżdżać sobie gdzieś do szkoły pracy, więc to są nówki, no naprawdę przód tył są nówki, nowy zestaw napędowy, nowy olej w silniku, nowa świeca, nowy akumulator, więc tak naprawdę tu nie ma nic do zrobienia. Sam gaźnik po czyszczeniu i regulacji. No więc fajna sprawa, no wizualnie też jest spoko, no 15 rok, więc no niby jakaś stopa czasu powinna być, no bo 10 lat, ale powiem wam szczerze, no taka normalna, zwykła stopa czasu, no żadnej historii wypadkowej tu nie widać, prosty, bezpieczny. Zobaczcie tutaj sam silnik, jak ładnie wygląda, wahacz, napęd, obręcze, szprychy neple, fotel, takie manetki jeszcze świeże. No taki, powiem wam szczerze, bardzo fajny sprzęt. Nie łóżek, fajny budżet, no bo jak za motocykl, który ma 3,5 koła przebiegu, no tam niecałe 10 koła. No dużo, nie dużo, ale jak za coś z takim przebiegiem, gdzie silnik jest naprawdę bardzo fajny, żywotny, mocy nie brakuje, to myślę, że jest to fajna propozycja. Zaraz wam to zapalę, ale teraz oczywiście wam powiem taką szybką wiedzę w pigułce. Zapraszam was do nas do Żyrardowa, Jaśminowa 20, zobaczcie to cudo na żywo, będziecie mogli przysiąść, a nawet się przejechać, więc zapraszam was serdecznie.
A jak Wam się spodoba, jesteście dzisiaj tutaj lokalnie w okolicach Żarnowa, no to my Wam to w gratisie dostarczymy pod dom z kompletem dokumentów, więc dbamy o to tak, żebyście mieli wszystko na gotowo pod dom. A jeżeli jesteście z dalszej odległości, no to wpadajcie do nas busem czy przyczepką, też Wam pomożemy to zapakować, żeby bezpiecznie Wam do domu dojechało. No lub możemy Wam zaproponować swój transport, który też jest możliwy w każdym miejscu w Polsce, taką maszynę Wam możemy dostarczyć. To już z dodatkową opłatą, zadzwońcie, zapytajcie, wszyściutko Wam opowiemy. Można motocykl kupić na raty, to też jest częste pytanie, jeżeli Was taka forma interesuje, no to zapraszam. No i co, chyba nie ma co tu więcej przedłużać. Klikamy sobie o sprzęgiełko, jeszcze pyk, nie, sprzęgiełko musi być. To jesteśmy na zapłonie, pyk. No pyk, bez sanka. Czterosuwik, 350 pojemności, praca fajna, nie pierdzi, nie kopci. Sąsiedzi się nie wkurzają, bo fabryczny układ wydechowy nie jest za głośny. Myślę, że naprawdę fajna zabawka. Zapraszam serdecznie po więcej informacji, oczywiście na żywo, wszystkie pytania chętnie Wam tutaj odpowiemy, kawki się możemy napić, pogadać, porównać tą maszynę z innymi, bo jest tutaj parę naprawdę fajnych zabawek, więc zapraszam. Lewa w górę, siemanko, hej i jeszcze pamiętajcie, żeby wpaść na nasze social media, Facebook, Instagram, TikTok, wszędzie tam jesteśmy, warto tam po prostu być. Lewa w górę jeszcze raz, siemanko, hej.